Cześć, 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 cześć. To nas kolejny raz z przygodami Piratów z Karaibów. Pomiń mnie ten film, pomiń mnie ten film, ja już go widziałem kilka razy, jest pomiń U. Moi drodzy, widzimy się w Piratach z Karaibów, więc żebyście byli pewni, że widzimy się w Piratach Karaibów, to może interko, nie?
Będę piratem! Będę mieć statek! Piratem z Karaibu! Będę dziś tu!
Teraz nie powinniście mieć żadnych wątpliwości już. Jak widzicie, mamy pierwsze miejsce, jestem zwycięzcą, jej!
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Taki, wiecie, żart. Że pierwsze miejsce, jestem zwycięzcą, rozumiecie? Nawet jak na mnie to słabe, prawda? A dobra, moi drodzy, 4% przesunięte. Przyznam się szczerze, że tak się przespałem troszkę. Pomimo tego, że nie rozumiem tego kanonu, nie znam tego kanonu, nie znam w ogóle fabuły i tak dalej, to podoba mi się w miarę ta gra. Jednak klimaty pirackie lubię, podoba mi się bardziej ta gra niż sam film. I coraz częściej rozmyślam nad tym, czy nie dać jeszcze raz filmowi drugiej szansy, moi drodzy. Czy nie dać filmowi drugiej szansy? Ponieważ być może faktycznie jak oglądałem totalnie w złym okresie, w sensie, wiecie, ja wam o tym mówiłem. Dobra, ja chcę kolejne misje. Co jest? Czemu nie mogę ruszać? Aha, tu się rusza tym. Rozdział czwarty, rozdział piąty. A gdzie jest rozdział pierwszy? Okej. Drugi, Tortuga. I tu trzeci. Czarna perła atakuje. Atakuje, rymuje się z... <laughs> Nie wiem czym. No, tryb fabularny, oczywiście tryb fabularny, czy miałby być inny tryb. Płyniemy fajne interko, także moi drodzy, może ja tak rozmyślam faktycznie w złym okresie. Dobra, to będzie filmik, więc zaraz o tym opowiem. Wyścigi, wyścigi, wyścigi. Wyścigi jak w Asa... W sensie, w ogóle piraty jak w, wiecie. Okej, rozruba, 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 wywalamy kurczaki. No, dobrze, że świnek nie wyrzuciliście, bo świnki nie umieją pływać chyba. Uciekanko, abordażyk, kradzionko i... No dawaj, dawaj, ktoś mu pomoże. Okej, nikt mu nie pomógł, zostaliśmy złapani. Fajnych, fajnych masz kolegów. W sensie to chyba ja, nie? Okej, to myślałem, że to jest armata to. Tu romantycznie, a tu lorneta wyszła. No. Rendezvous. Monetki, fajnie. <laughs> Okej. Tego na pewno nie było w filmie. Okej, jest... Co? Co to był za obrazek? Był tak, ten obraz był na ścianie, czy co? <laughs> Okej. Jest paczonko i płynie, płynie, płynie grupa, płynie. Aaaa. Okej, szczury uciekają poza pokład. To zawsze zły znak, jak szczury uciekają poza pokład, pamiętajcie. Bo to znaczy, że łajba tonie.
No okej, i będzie nawalanko. Nie, będzie wyrzucanko do wody zbędnych rzeczy, by być lżejszym. Okej. Po co nam był słoń? Czy po to, żeby oni w to wpłynęli, żeby to ich rozgraciło? Piu. Okej, drift. No na to nie wpadł na drift kosmito. No i będzie walka. Będzie normalna, regularna walka. Będzie abordaż niczym w Assassin's Creed.
Assassin's Creed to są takie gry, że zanim jedną przejdziesz, to już za ten czas oni już zrobią następną część i
Aha, może gramy. <laughs> Okej. Będzie normalny, regularny, nie mam pochodni, co to ty chcesz? Czekaj, kurde, boję się, zaczyna mi to niestety tak wyglądać troszkę jak w, wiecie, gdzie? To mi zaczyna troszkę wyglądać jak w, kurczę, niestety w Hobbicie chociażby, tam gdzie jest szaro, buro i ponuro, aczkolwiek jeszcze tu nie mam wrogów, więc to strzelanie mi się podoba. Macie we łby, okej, dostał we łeb. Serio? I po takiej kuli... Po takiej kuli to go powinno troszkę bardziej boleć. A, okej, już chyba kumam, co mam zrobić. Ja wcale nie mam strzelać do typów. Ja po prostu mam uratować Jacka Sparrowa. Co jest Jack... Aha. Ale nie zmienia faktu, że mogę do nich strzelać. Mogę przez tą dziurę się przestrzelić? Nie mogę się przez tą dziurę. A czemu w ogóle? Czekajcie, tam coś u góry jest krucji. Nie, nie chciałem wychodzić. Ale jeżeli mogę zdobyć troszkę pieniążków po drodze, to czemu nie? A, moi drodzy, mówię, troszkę jak w Assassin's Creedzie tu jest. Są abordaże, jest fajnie, jest wesolutko, okej. Czyli tu muszę przypuszczalnie przestawić tą armatę. Ale żeby przestawić wcześniej tą armatę, muszę coś zrobić, ponieważ ona jest strasznie rozpalona. Rozpalona jak... Jest rozpalona jak... Co może być rozpalone?
Tylko do Lidla, do Lidla.
Aha. Nie wiem. No nie wiem, moi drodzy, co mogło być rozpalone. Ale wiem, że takie obrazki YouTube potrafi dać już demonetyzację. Dobra, okej, ja kumam. Trzeba po prostu rozwalić kilka miejsc, ale trzeba je rozwalić z różnych armat, ponieważ jedna armata nie sięga. Nie sięga. Powinniśmy więc przestawić jakoś statek, ale my chyba statku samego w sobie nie możemy przestawić. A, no dobrze, Jack Sparrow, idziemy cię ratować, jak jest taka po prostu, no nie powiem co i nie potrafisz sobie rady samemu się uratować. W ogóle czemu rozwalasz swoich ziomków? Klocko grał, ci ogarnij, są twoje ziomki. Mhm, dobra, tutaj nic mi to nie wnosi. Czy ja mogę być tobą? Ale nic mi nie daje bycie tobą. Okej, okazuje się, że nic mi nie daje bycie tobą. Poza tym, że bijesz swoich kamratów, a to nie jest fajne. Okej, dobra. No cóż, no tu trzeba schłodzić jakoś, kurde, tą gaśniczkę chyba, nie? No patrzcie, do tej już nie wrócę.
Okej, nie, dobra, oni się tu co jakiś czas abordażują, więc ja coś muszę zrobić, żeby schłodzić tą armatkę, tak? To jest pewne. No to mi nie jest potrzebne, to mi nie jest potrzebne. Okej, na co mi butelka? Żeby ją rzucić tu? Nie, nie rozumiem tego. <coughs> Nie, spokojnie, to nie korona. Spokojnie. <coughs> Śliną się zakrztusiłem. Serio. Chociaż byłem akurat zabawnie wyszło, bo akurat w sumie byłem w ten weekend na weselu. Ale spokojnie, spokojnie. Wszystko było pod reżimem sanitarnym. No i co jest? No i co to dało? Nic to, moi drodzy, nie dało. Nic mi to nie wniosło. Ja chcę armatę kolejną. Krucji, no. Gro, ty mnie nie frustruj. Przecież wiesz doskonale, że nie lubię takich motywów, jak mnie gra frustruje. W ogóle czemu to się tam Jack Sparrow tam się przestawia? Czyżby on biegał po tym pokładzie i on biega... Boże, o co mi chodzi? Aha, pokazuję palcem po ekranie znowu. Czyżby on biegał po ekranie i Krucji... No. Super. Czy ty możemy tu coś rozwalić? Byłoby miło, byśmy mogli coś rozwalić, coś zrobić. Może ja ich mogę zabordażować? No coś trzeba ewidentnie Krucji. Czemu ja ich nie mogę zestrzelić? Moi drodzy, no pięknie, mamy pierwszy frustrujący mnie level. No tutaj coś na pewno trzeba zrobić. Okej, dobra. Mamy to trzeba było zrobić. Trzeba było rozwalić to. Aha, nie trzeba było tego rozwalić, to tylko dla bonusu. No to nie za miło, moi drodzy, no to nie za miło. Okej. Dobra, coś trzeba zrobić. I nie mamy pojęcia co. I nie do końca mamy pojęcie co. Tu są króliczki, tu są... Ej, serio, nie mam pojęcia, co mam zrobić, królicy teraz. Trzeba by to ugasić jakoś, ale jak? Aha, dobra, chyba tym, nie? Bo tym młotem mógł tam różne rzeczy robić. Okej, nie mógł jednak. Co jeszcze? Ty tym młotem nie mogłeś robić różnych rzeczy?
Co tu trzeba zrobić, moi drodzy? Co tu trzeba zrobić? No niech mi ktoś powie. Czy wiem, że wy mi nie możecie tego powiedzieć? No ale czemu? No. Biorę te butle i nic z tej butli nie wynika. To chyba będzie moment, kiedy spauzuję kawałek gry i wrócę do was, gdy wpadnę, co trzeba zrobić, co? Może tak, kurde, się umówmy, bo bez jaj. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, minęło 5 minut, ale chyba wiem, chyba robiłem dobrze, mianowicie trzeba się było... Nie, chyba jednak nie wiem. Co jest? Dlaczego? Dlaczego się pytam? Możesz nie bić tych pobratymców swoich? Bo mi się wydaje, że zacząłem w to walić i to jakoś zaczęło coś się z tym dziać, ale bo przy poprzednich levelach było tak, że kurde, ten kowal mógł coś tam bić, nie? Aha, okej, po prostu trzeba wciskać K. Po prostu trzeba wciskać K. Okej. Klockograu sam siebie czasem potrafi zawieść. Dobrze, moi drodzy, po prostu trzeba było wcisnąć K, a nie H. Ja zawaliłem H, a to nie o to chodziło w życiu. Piu, psz. Dobra, rozwalone. No i co? I co teraz? No nie mówcie, że to nadal nie koniec. Ej, w ogóle od takiego... Nie, no myślałem, że kurde zwal to drugie to jakieś... Ej, no dobra, od takiego ciosu w głowę to ty dawno nie powinieneś żyć, ziomek. Możemy im rozwalić ten ich piękny stateczek, z którego tak się cieszą, tak skaczą i do mnie się śmieją? Czy ja mogę w ogóle przestrzelić? Mogę, ale nic to nie wnosi. No i dobrze, no i co z tego, że rozwaliłem to? Jeszcze 4 dziury gdzieś są. Ej, ale gdzie są te 4 dziury? Okej, dobra, to trochę wyjaśnia. To trochę wyjaśnia. 4 dziury, mhm. Ostatnio było zabawnie, bo w Hobbicie znaleźliśmy coś, ale nie było tam dziury do drzwi. A, długa i ciekawa historia. A, dobra, moi drodzy. I czy my możemy w tym wyjść? Możemy w tym abordażować? Nie, to nie o to chodzi chyba. To gdzieś pewnie później będą takie rzeczy się działy. Dobra, bierz niebieską monetkę, bo niebieskiej monetki nigdy nie można zostawić. A, znów tu cała drużyna z nami, okej. Drużyna jelenia. Okej, będzie szczelanko, będzie szczelanko. Dobra, czyli mamy tutaj dużo tych elementów. No to spocznij, moi drodzy. No to już kumam, bo się martwiłem, że tam będzie coś nie tak, a tu wszystko jest tak.
Dobra, nic nie widzę. Dobra, olać to. Babo, ty masz pochodnie. Dawaj, bo już nie ma czasu. Już straciliśmy dużo czasu w tym levelu na myślenie. W sensie wy go straciliście mniej, bo ja byłem dobry i wam, moi drodzy, nie... I wam wyciąłem ten fragment, jak myślę. Wyciąłem wam fragment, jak myślę. A wy możecie być dobrzy i na przykład nie tylko zasubować mój kanał, ale też chociażby kupić u mnie tę grę, jeżeli nie posiadacie, a jeżeli w jakiś sposób wam się podoba. Pamiętajcie, że ja handluję kluczami do gier również. Tak między innymi też moja działalność robi. Handluję kluczami, więc na przykład również tę grę mam, posiadam u siebie na sprzedaż. W związku z tym, jeżeli chcecie ją, polujecie na nią i chcecie mieć ją w fajnej, taniej cenie, zapraszam was na mój sklep przystańklocków.pl czy na moje Allegro chociażby, gdzie no, co tu dużo gadać, moi drodzy, możecie kupić do niej klucz. Staram się codziennie rano sprawdzam, by był on najtaniej w Polsce, chociaż wam teraz oczywiście tego nie obiecam, bo każdy może mnie przebić, ale nawet jeśli to jakąś minimalną kwotą, więc bez jaj. Wpadacie, kupujecie, pamiętajcie, że nie kupujecie go w formie fizycznej, to znaczy to nie będzie płyta kompaktowa, na którą musicie czekać kilka dni, tylko kupujecie klucz i właściwie od razu możecie sobie grę już ściągać. I teraz tylko w zależności od tego, jak szybkie łącze macie, jak szybkie macie, wiecie, a tutaj internety, no to od tego zależy, jak szybko wam się gra ściągnie. Pamiętajcie o tym, moi drodzy, pamiętajcie. Ja pamiętam o tym, żeby sobie coś złożyć jeszcze. Nie wiem, co to będzie, ale pewnie to będzie to jeden z tego fragmentów paczki. Niektóre zbieram. Nie, to jest coś dziwnego. Gdzie mam z tym iść? Tutaj. Tutaj mam z tym iść. I fru. No i co teraz? Weź to, ułóż mu tutaj to. Dawaj mnie tu hajs. Okej, czyli takie też tam na wstępie było. Ja widziałem, że takie też było na wstępie, więc zanim jeszcze Jacka oszczelamy, to pójdziemy sobie tam na wstęp. Także, moi drodzy, pamiętajcie, że takie klucze możecie kupić. Ja w ogóle jestem na etapie opracowywania tego, by grać z wami też w tę grę. Zobaczymy, moi drodzy, jak to idzie. Muszę to przetestować, to PPM. Jak to jest grać wspólnie razem, together. A, moi drodzy, kto wie, więc może niedługo będzie rewolucja i będziecie mogli mieć możliwość zagrać ze mną jakiś level, pod warunkiem, że kupicie u mnie klucz do danej gry. A jeżeli już kupiliście dawno tą grę, no to gdzieś tam w kolejce będziecie, ale oczywiście po osobach, które kupiły u mnie tę grę, co chyba jest zrozumiałe, mam nadzieję. To w ogóle jakby element w ogóle elektroniki wszedł. A, tutaj mam jakąś windę do góry. Dobra, może na razie by się rozjaśniła sytuacja. Oszczelajmy tego Jacka. Jacka, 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 dawaj, dawaj. Okej, jednostrzałowy będzie strzał. Za pierwszym razem, moi drodzy. Za pierwszutkim. Okej, tu będzie łatwo zebrać hajs, a nie zapominajmy, że w poprzednich levelach też było łatwo zebrać ten hajs, a później grałem długo już bez zbierania hajsu. Więc to ma też taki średni sens. Za pierwszym razem, moi drodzy, coraz lepszy jestem. Coraz lepszym i tu nikt nie zaprzeczy chyba, co? Tu już nie mam co brać, okej. Została jeszcze jedna dziura na Jacka, tak? Żeby go upolować. Jedna dziura. Bierz, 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 dziunia, pochody. Ojeju, ojeju, tu trzeba chłopa, bo tutaj armata upadła. Gdzie jest chłop? Ty jesteś chłop? Na pewno nie jesteś baba. A, dobra, bo trzeba do góry teraz dać.
Dobra, chycone, okej. I tu też jest chycone, więc czas wracać na górkę i mamy stosowną drabinkę ku temu. Czemu w ogóle, czemu tak włosy mi stanęły? A, okej, gdzie to było, gdzie to było? A, jest, była drabinka, migła drabinka, migła drabinka, idziemy. Po co te Aha, przypuszczalnie później w beczkach będę płynął po dzieka. Okej, i tu jest to naprawione. Dobra, dajcie mi chłopa, tu babie nie każemy nosić. Babie nie każemy nosić. Montuj, montuj. Dobra, weź, dawaj mi babę. Mhm. Możecie mi dać babę, bo ona ma pochodnie, mi się nie chce brać nowej pochodni, a baba dobrze strzela, za pierwszym razem wszystko trafiała, więc dajmy strzelać babie. I psz, Jack! Uuu. Pudełko. Psz, uuu, a nie za drugim razem. Batman powiedziałby za pierwszym. Dobra, jest Jack. Jacku, 5 strzałów trzeba było, żeby cię uratować, ej. Piu, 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 piu. Miałem powiedzieć, że pewnie w ostatnim będą jakieś żarciki. Lecimy jak Iron Man normalnie, nie? I jesteśmy już na naszym statku. I chyba czas uciekać. Chyba czas nawiewać, ziomeczki. Piu, piu, psz. Aha, i teraz dopiero zaczęliście do nas strzelać, okej. Klasyczny, klasyczny po prostu filmowy scenariusz. Dopiero gdy już jest tak hardkorowo wyciągamy największy dział. Jakbyśmy nie mogli w pierwszych sekundach wyciągnąć największych dział i ominąć w ogóle niebezpieczeństwa i tego wszystkiego. No, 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 no. Dobra, okej, nie czepiamy się, to jest Hollywood, to są filmy, to jest kinematografia, to jest telewizja. No. A telewizja, jak wiemy doskonale, kłamie. Choć nie zawsze. Jak się dostanę do LEGO Masters, to wtedy nie będzie kłamać. To wtedy będzie mówić o mnie tylko i wyłącznie prawdę, moi drodzy. Ja cały czas nie wiem, czy jestem w tym LEGO Masters, czy nie jestem. Powiem wam szczerze, że najciekawsze jest to, że w momencie, kiedy ja nagrywam, nie wiem. Ale w momencie być może, kiedy wy to oglądacie, już wiem. Ale wy nadal nie będziecie tego widzieli, bo siedzę tu i mówię do was, że nie wiem. Bo ja na przykład, wiecie, wchodzę, nagrywam tu kilka filmików naprzód. W związku z tym, no właśnie to się wiąże z tym, że na przykład dzisiejszy odcinek, który nagrywam w poniedziałek rano, wy zobaczycie w piątek wieczorem. Może i tak być, moi drodzy, może i tak być i przypuszczalnie tak będzie. Więc w momencie, gdy wy oglądacie te słowa, to już jakby ja mam info. Mam już info, przypuszczalnie oczywiście, nie mówię na stówę. Więc ja już wiem, teraz nie wiem, ale jak będę mówił do siebie, no, wiecie, o co chodzi. <laughs> Wiecie, o co chodzi, moi drodzy. Co tu się rozgadywać, jak sprawa jest prosta, a nawet banalna, a nawet trywialna. Tak samo jak zdobycie pieniążków w tej grze. Mam taką nadzieję oczywiście, że to lada sekunda nie skończy. Wiecie, True Jedi is not complete. No to już statek trochę tonie oczywiście, jak Titanic. To by się... Jest prawdziwy pirat. To by się w ogóle pokrywało, wiecie, z tym, że to jest Jack. Jack, come back! Jack! I tak dalej, moi drodzy. To by się wszystko pokrywało, zgrywało i hulało. A dobra, potrzebujemy pochodni, potrzebujemy im tam dać jeszcze popalić, bo przypuszczalnie musimy dać im popalić, by, prawda, nie gonili nas, czy coś w tym stylu, or something. No i czemu? To wystarczy, kurde, przekrzywić teraz tylko.
Dobra, dajcie mi tu do ten... W ogóle po co są te skrzynki tu? Nie wiem. Dobra, dajcie mi tu ognia. Nie będzie ognia? Nie będzie ognia? No co wy mówicie? To króci, jestem zaniepokojony, że nie ma ognia. Myślałem, że ich sobie tam rozwalimy. A tu nie. No dobra, ale jest beka. Jest beka. Idziemy w beczce. Po kryjomu zapewne zanurkować po schodach. To fajnie, że tak po schodach da się chodzić w beczce. Czadowo, żyćko jest czadowate. Mhm. Otwarte są tu kraty i idziemy dalej. Nie, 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 tam na pewno będzie się dało to rozwalić. Nie ma innej opcji, żeby tego się nie dało ich tam rozwalić. Musimy ich rozwalić, żeby pewnie... Aha, w ten sposób. Żeby nas przestali gonić. Okej. Mhm. Aha, i co teraz tak mam sobie utonąć? Ja nie chcę tonąć. No i co teraz? No bo to się dalej nie ten, ej. No teraz to dopcham, ale to tam ktoś drugi łeb. A, dobra, wzięło się samo, no okej. Spięło się, więc przypuszczalnie teraz, jak się tam to spięło, to się, myślę, że te kraty na dole się otwarły, tylko nie wiedzieć, czemu gra mi tego nie okazała. O, właśnie o tym mówiłem. Gra mnie tego nie okazała, a tutaj się otwarło i jest też moja moneta. Złota moneta, dzięki której zyskam waszego suba. Uuu, fontanna radości po tym, jak już kliknęliście mi właśnie subskrypcję, moi drodzy. Pamiętajcie też, że już nie jestem, co prawda... Co? Małpa mi to ukradła? Nie jestem, co prawda, największym kanałem w Polsce już, nagrywającym tylko i wyłącznie gry LEGO, ponieważ weszliśmy w Mario i inne gry już nie są wykluczone. No ale dalej jestem fajny. <laughs> I warto mi tego suba zostawić. No i tak troszkę jak się bałem, że tutaj to nie będzie koniec levelu, tak jak się bałem. Dobra, co wy mnie tu, dobra, gdzie jest małpa? Gdzie jest małpa? Give me monkey. Jest, małpa dostała raz strzała i już jej się troszkę, kurde, odechciało, nie? I jeszcze raz, dawaj, give me monkey. Nie, skakuj tu, nie daj się małpie. Drugi raz dostała strzała. Dobra, co wy myślicie, że ja sobie na tych żaglach nie poradzę? Niebieskich monetek już... Co jest? Aha, aha, super gra. Aha. No co jest? Możesz tu skoczyć, dziękuję. Czemu mi się to nie chce aktywować? Nie potrzebuję już tych pieniędzy oczywiście, ale...
Tu mi się powinno coś zrobić, a się nie chce zrobić. Przypuszczam, że coś muszę odblokować. A teraz ja sobie mogę ginąć. Przypuszczam, że jak ich rozwalę, to nic się nie stanie, nie? W sensie wiecie, o co chodzi. Okej. Wiecie, o co mi chodzi? W sensie, znaczy teraz hajsu już nie tracę. Dobra, gdzie jest mój kowal? Kowal! Werzesz się, typie. Ja tu próbuję wam naprawić statek. Ja tu wam naprawiam statek, typie. Oczywiście, więc mówię to, że tu trzeba wykonać takie misje poboczne, żeby pewnie Jack Sparrow tam mógł posparować tą małpę. Okej, idziemy, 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 idziemy. Dobra, wesznięte. I co tu się stało się? Bo ja nie widzę, żeby cokolwiek... Aha, dobra, musimy kręcić, żeby była dodatkowa łódeczka. Werzesz się, typie, przecież wiecie, że nie macie szans. Czemu właśnie w głowę wgniotłem? Co to jest? Moi drodzy, pamiętacie, jak ja w Hobbicie ja się narzekam na takie frustrujące elementy? Jak ja w Hobbicie narzekam na takie frustrujące elementy, jak na przykład za dużo wrogów, wszyscy są podobni, no to dokładnie jest tak w tym przypadku. Dokładnie tak jest też w tym przypadku, kurde. Za dużo jest tutaj tego samego, w sensie ich piraci wyglądają jak nasi piraci i w ogóle. I ciężko się tu połapać, naprawdę. I właśnie na takie fragmenty narzekam. Właśnie na takie fragmenty narzekam, moi drodzy. Okej, to trzeba być Jackiem Sparrowem. Na takie fragmenty narzekam, aczkolwiek może da się ich jednak wybić. Czekajcie, bo... Krucji. Tylko że właśnie, żebym wiedział, kto jest ze mną, a kto jest przeciwko mnie. Może by było prościej. Dobra, czy możemy wrócić do Jacka? I czemu tutaj nie mogę tego wcisnąć, co? I czemu ten małpiszon rzuca we mnie? Okej, na to bym nie wpadł, ale choć powinienem. Choć powinienem. Okej, fajnie, że Jack dźwignął takie coś. Okej, siłacz, siłacz. Siła! Jak mówił hardkorowy koksu. Ciekawe, czy ktoś z was jeszcze w ogóle pamięta dzisiaj hardkorowego koksa. Bo on już gdzieś tam mocno znikł. Nie podoba mi się też w tej grze, że tak szybko zdobywamy jednak to odkrycie. Tak jak ja ostatnio mówiłem, ja lubię takie jednak wymierniki, gdzie kurde jest jasnota, wiecie, że no i co teraz? Obróć, obróć się, babo. Nie w tę stronę masz się kręcić.
Jip. Iha! Dobra. Czyli tu już nie małpę trzeba, tu już trzeba babą tą małpę zbić. Siop, siop, ciosek. Ciosek, moi drodzy. Tak jak mówię, w ogóle podoba mi się, w ogóle już tutaj mówię ten... Aha, trzeba przeskoczyć. Podoba mi się naprawdę, kurde, ten bardziej, chociaż mówię, muszę dać szansę tej grze. Po prostu, jak wy doskonale wiecie, jedną z moich ulubionych gier w życiu w top 10 na pewno jest Assassin's Creed, tak? Wiem, mówiłem, ale to warto powtórzyć często. Więc jedną z moich ulubionych gier jest Assassin's Creed. No i co ja teraz mam zrobić? Gdzie jest ten małpiszon? Aha, po prostu muszę tu podejść, no okej. Aha, złapali! Co? Przecież ich muciłem jak... Nie powiem co. Aha, już tam statek rozwalili. Fajna misyjka. Przecież ja wygrywałem tą bitwę. Przecież ja tą bitwę wygrywałem. Okej, dostrzegł monetę, co go trochę przeraziło. Czy dostał jakąś klątwę czarnej perły? A tamten ziomeczek został, okej. To jest nieśmiertelny czy coś? Ale na pewno mdlejący. Może nieśmiertelny, ale mdlejący na pewno. Mhm. Arara. Co bye? Aha. No to bye. Koniec gry, moi drodzy. Nie no, oczywiście jak zwykle żartuję sobie. Żaden koniec gry. No. Żaden koniec gry, moi drodzy. Czarna perła atakuje, poziom ukończony, tryb dowolny odblokowany. Wow, super, ja się cieszę. <laughs> Jack Sparrow w kamizelce został odblokowany, została również odblokowana Elizabeth Swann. Tak samo jak został odblokowany prawdziwy pirat. I tyle, jestem w szoku, że tak mało postaci. A w sumie no tak, tylko dwie nowe doszły. Nie mogliśmy tu kupić żadnych postaci. Na pewno jakieś postaćki możemy kupić w menuskach. Okej, więc trzeba może menuski troszkę zwiedzić i coś tam sobie pokupić, bo nie będę już robił tak jak na początku istnienia tego kanału takich dodatkowych leveli, że wiecie, że tutaj zwiedzamy menu. Chociaż można by było swobodnie, bo myślę, że tutaj jest tyle zwiedzania. A, super, jeden mini zestaw. Wow, klockograu, wow, wybitnie. Wybitny koleś. Mhm. A, jak mawiał Rok. Wróć do portu, wróć do portu. Nie będziemy dziś kontynuować już tej opowieści. Może na ten tydzień starczy opowieści. Okej, dobra. Jedziemy, jedziemy. Znaczy, może nie starczy, spokojnie. Zobaczymy, moi drodzy, ile czasu mi starczy. Pamiętajcie, że ten kanał tworzę w ten sposób, że ile mam czasu, tyle nagrywam, tak? Na takie warunki przystaliście, jak wracałem do tego kanału. Ile nagrywam, tyle nagrywam. I moi drodzy, przystaliście na takie warunki, więc... Okej, możemy nurkować, ale po co? Ale po co? Możemy tu kupić typasa i to na pewno będzie fajne, bo już widzę, że typas się prosi, by go kupić. Stój, panie typasie. <laughs> 7,5 tysiąca, taki tani, co? Podejrzane, moi drodzy, ale to tylko pułkownik Grooves. No to on może być tani. Mogę cię, a ciebie już mam.
No i zwiedzałem port i on faktycznie mocno przypomina mi Gwiezdnowojenny oczywiście port Gwiezdnowojenny, czyli Complete Sagę, tak? Gdzie chodziliśmy po tej kantynie, wybierając sobie, tak samo tu wybieramy sobie, nie wiem czy, no chyba nie film, bo nie ma tyle filmów, teraz piątka chyba dopiero wyjdzie, a tu by była piątka tu, nie? Więc jakiś fragment misji? Wiesz co, zmień się, aha, nie ma, ale na szczęście to jest drabina i bo mogę ty paska kupić. Więc jakiś fragment tego sobie wybrać i tyle. Chodź, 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 ja chcę kupić. Oj, chodź, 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 ja cię kupuję. Ej, ziomuś, ej, proszę się nie bić, ja chcę kupować ludzi. Proszę się nie bić, jak chcę kupić ludzi. Super, oni się teraz leją. Daj mi może minutę, oni się tam poleją po pyskach. Może ja faktycznie też przestanę machać tą. No co jest? Czemu nie mogę go kupić? Gdzie jest ten trzeci tu? No ej, halo! Jack Sparrow może go kupować, czy oni się nadal biją? Dobra, nie wiem, moi drodzy, kupić już nie mogę dalej tych pasów. Nie wiem czemu, bo przestali się bić. Aha, w ogóle się go przerzuciło. W ogóle czy on się znalazł na nielegalu? Czy on się tu znalazł na nielegalu i nie powinno go tu być? No to chyba wskazuje, że gra się pomyliła. A, dobra, moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo za wspólny odcinek na moim kanale. Mam nadzieję, że ta subskrypcja jest już przez was zostawiona. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście wraz ze mną. Ja się bawię dobrze. Piraci z Karaibów jeszcze oczywiście wrócą i to nie raz, nie dwa, nie trzy i pewnie nie 10. Pamiętajcie też, że gram w inne gry, więc warto mnie po prostu śledzić. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną i ja mówię po raz ostatni. Czy dzisiaj? Dzisiaj oczywiście. Mówię ostatni. Bye!